Na ten wieczór czekaliśmy 4 lata. Już tylko symboliczne 100 dni dzieli nas od egzaminów maturalnych.
Dziś jednak nie myślimy o zbliżającej się maturze. Jesteśmy my i nasi nauczyciele, którym dziękujemy za to, że zechcieli skorzystać z zaproszenia do wspólnej zabawy.
Kamerzyści wszyscy wylegli na parkiet. Kochani, zapraszamy gorąco. Ja wiem, że po kotlecie nie tak szybko się człowiek jest w stanie ruszać.